Co myślę o konsultantkach Mary Kay i parodiach pań pracujących dla Mary Kay? Na początku przyznaję, trochę się śmiałam z tych parodii, bo no nie oszukujmy się, montaż, który te panie prezentują, jest dość zabawny, jest dużo filtrów, jakichś boomerskich naklejek, ale nie zapominajcie, że te panie też się uczą. Można tak pod nosem się lekko z tego montażu uśmiechnąć, każdy od czegoś zaczynał i nie ma co śmiać się z początkujących. Problem, jaki mam z tą marką i z paniami, które reklamują tutaj Mary Kay na TikToku. Drogie panie, współpracę trzeba oznaczać. Jak ja bym nie oznaczyła jakiejś współpracy na TikToku czy na I G, to w komentarzach miałabym srakę pierdakę i pismo do Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów. Donosik. Kochane panie, są kary za nieoznaczanie reklam. Więc jeżeli wy na waszych filmach reklamujecie tą markę, bo dla niej pracujecie, to proszę oznaczyć stosownie ten filmik, bo może być przypał.